Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja pomidorów dla przetwórstwa, odmiana bardzo wczesna 06438. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Tutaj nie było stosowanych żadnych produktów na etefonie. Rośliny praktycznie dojrzewają same. Jest to odmiana bardzo wczesna, czy ultra wczesna, jak mówi producent nasion. Dlatego też myślę, że jeszcze raz zabieg Hasconem i gdzieś tam powiedzmy sobie za jakieś 10 dni najprawdopodobniej będzie zbiór. One w ogóle nie będą najprawdopodobniej dopalane etefonem, żeby coś tutaj się stało. Są na tyle wysokie temperatury, że odmiana dojrzewa praktycznie sama w tym roku. Natomiast trzeba zabezpieczyć owoce przed antraknozą, przed alternarią. Tak jak już mówiłem w poprzednim tygodniu, proszę Państwa, jakiś Signum, Amistar, tego typu preparaty można tutaj zastosować. Kwestia, co było stosowane wcześniej na innych plantacjach, tak? Jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, to potas. Już wapni tutaj odpuszczamy, nie ma żadnego większego problemu. Nawadnianie również, proszę Państwa, bo dla firm, które mierzą ekstrakt, jeżeli będziemy teraz nawadniać, to niestety będziemy mieli dużo mniejsze wartości Brixu niż powinny być. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.